Dzień dobry kochani, witajcie serdecznie. Nazywam się Magda Wojciechowska-Budzisz, jestem farmaceutką, ale z zamiłowania jestem homeopatą, terapeutą medycyny chińskiej i dietetykiem. A dzisiaj jest ze mną moja cudowna koleżanka, również homeopatka, ale lekarz pediatra, która podzieli się z nami swoimi wskazówkami odnośnie leczenia kataru. Katar, jak wiecie, jest taką fajną dolegliwością.
Dzień dobry Państwu.
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Dzień dobry, Madziu.
Jest taką niezwykłą dolegliwością, która leczona trwa tydzień, a nie leczona siedem dni. Ale mam nadzieję, że z Asią przekażemy Wam takie sposoby, dzięki którym będziecie mogli pozbyć się kataru o wiele szybciej i nie przyniesie on Wam takiej udręki. Chociaż katar jest dosyć błahą dolegliwością, ale jednak bywa strasznie uciążliwy i, no, i człowiek czuje się po prostu cały chory, jak ma katar.
Ale uciążliwą.
Więc taką jakby pierwszą rzeczą, która nam przychodzi do głowy, jak zatyka nam nos, bo katar może być albo zatykający, albo wodnisty, taki lejący i on oznacza najczęściej początek infekcji. To jest taki katar tak zwany wirusowy, albo właśnie taki katar gęsty, zielony, bakteryjny, który już jest wynikiem nadkażenia jakiejś infekcji bakteryjnej i wtedy najprościej sięgnąć po inhalację.
Nadkażony.
Czyli możemy sobie mm, sięgnąć po kwiat rumianku, czy miętę pieprzową, czy tymianek, czy szałwię. E, równie dobrze sprawdzają się olejki eteryczne, olejek sosnowy, miętowy, eukaliptusowy, tymiankowy. Naprawdę świetnie udrażniają nos.
Olejek z drzewa herbacianego.
Olejek z drzewa herbacianego. Dziękuję bardzo, co dwie głowy to nie jedna. Natomiast powiedz, Asiu, ponieważ ta inhalacja nie u wszystkich, nie dla wszystkich jest taka y, jasna i oczywista.
Oczywista.
Powiedz, co Ty o tym myślisz i jak prawidłowo przeprowadzić inhalację na katar?
Tak jest. No więc właśnie. Wiele osób kojarzy inhalację z nebulizatorem, z urządzeniem, które rozbija płyn, który jest w pojemniczku na bardzo drobne części i przez to ten płyn, ta mgiełka z rozbitą substancją, która jest w pojemniczku, trafia do dolnych dróg oddechowych.
Tak. Mhm.
Tutaj raczej bym przestrzegała przed stosowaniem ziół czy olejków eterycznych, bo zwłaszcza u osób wrażliwych może to spowodować skurcz oskrzeli.
No zdecydowanie. Tak.
Więc raczej mówimy tutaj o inhalacji, czyli inhalowaniem się naparem z ziół czy z wodą z dodatkiem olejku eterycznego, ale chodzi nam o to, żeby to dobroczynne działanie ziół skupiło się na górnych drogach oddechowych.
Na tym nosie zatkanym.
Na nosie, na nosogardle, ale nie głębiej.
Tak.
Dlatego tutaj raczej polecam takie inhalowanie się jak za dawnych czasów.
To, co nasze babcie określały jako parówka tak zwana.
Nad takie parówka, czyli może to być jakieś naczynie z ciepłym naparem i oddychamy tą parą czy, czy wodą parującą z dodatkiem olejku eterycznego.
Mhm.
Jeżeli nie lubimy, żeby nas no, spowijał ten gorący napar całą naszą twarz, bo nasze babcie jeszcze prosiły, żeby założyć ręcznik na głowę i być,
No właśnie, nakrywamy ręcznikiem, czy nie nakrywamy?
co kto lubi.
<laughs> Co kto lubi. Mhm.
Niektórzy będą się dusili pod tym ręcznikiem, to wtedy proponuję, żeby nalać taki napar do termosu.
Mhm. Mhm.
Wtedy z termosu jest taki prosty, wąski strumień tego naparu i możemy oddychać tym naparem.
Wąski strumień, tak.
On ma dobre działanie wtedy w górnych drogach oddechowych, działanie przeciwzapalne również po to, żeby się ten katar nie nadkaził, żeby nie poszła infekcja w zatoki, więc będzie to fajnie działało tutaj w obrębie górnych dróg oddechowych.
Świetny sposób. Super, świetny sposób z termosem. Ja też e, mogę się podzielić własnym sposobem. Jeżeli mamy ten katar, ale czujemy się na tyle dobrze, że chodzimy do pracy, czy ogólnie gdzieś chodzimy, no to wiadomo, że ani w samochodzie, ani w korku nie zrobimy sobie takiej inhalacji, a z nosa cieknie albo nie możemy oddychać. Na przykład olejek z drzewa herbacianego jest takim świetnym środkiem, który można nakropić bezpośrednio na jakąś chusteczkę albo nawet na rękaw, jak nam nie szkoda bluzki, i po prostu sobie oddychać.
I oddychać.
To świetnie udrażnia drogi oddechowe i ten nieszczęsny zatkany nos, ale też olejek herbaciany ma świetne działanie przeciwbakteryjne, przeciwdrobne, przeciwzapalne, przeciwwirusowe.
Tak jest. Przeciwzapalne, tak.
Więcej o olejku z drzewa herbacianego możecie przeczytać na naszym portalu Naturalnie o zdrowiu. Ale dzisiaj dokładnie, tak.
Też mieszanki różnych olejków eterycznych, tak, które będą w skojarzeniu jakby szybko działały i wspomagały działanie.
Leczenie infekcji jako takiej, żeby po prostu nie poszło to głębiej.
Dokładnie.
No i właśnie, jesteśmy przy temacie oczyszczania nosa. To też jest taka kwestia, zwłaszcza u dzieci, może problematyczna, bo niektórzy polecają, niektórzy mówią, że to nie jest wskazane. Co Ty myślisz o oczyszczaniu nosa? I jeżeli tak, bo faktycznie ta zalegająca wydzielina jest dosyć uciążliwa i męcząca, a oddychanie przez usta sprzyja temu, że się wysusza śluzówka, że zaczynamy sucho kaszleć i tak dalej.
I u niektórych dzieci pojawi się zapalenie krtani z powodu wysuszonej śluzówki.
Zapalenie krtani. <laughs> Dokładnie. Więc co Ty myślisz o oczyszczaniu nosa i jaki sposób według Ciebie jest najbezpieczniejszy?
No, oczywiście też zależy od tego, jaki mamy katar, jak długo on trwa i z jakim pacjentem mamy do czynienia. Są e, dzieci, które potrafią już kilkuletnie ładnie oczyścić nos, a są tak tradycyjnie dmuchając chusteczkę, a są takie dzieci, które nie potrafią tego dosyć długo e, robić.
Mhm. Tak tradycyjnie, w chusteczkę. <laughs> Mhm.
U małych dzieci często stosowane są różnego rodzaju aspiratory, tak? Czyli pod ciśnieniem wyciągana jest wydzielina z nosa, czy to katarek, czy jakieś urządzenie takie w oparciu o odkurzacz.
Ta wydzielina. Mhm.
No zawsze mam takie wrażenie, że to mózg wyciągnie.
No właśnie.
Ale, ale do czego zmierzam?
<laughs>
Ja również proszę rodziców, żeby nie przesadzali z tym, żeby wyciągali, odciągali ten katar, wydzielinę z nosa po zapuszczeniu soli fizjologicznej czy wody morskiej, czyli rozrzedzeniu tej wydzieliny, ale wtedy, kiedy widzą, że ta wydzielina jest.
Czyli po rozrzedzeniu już tej wydzieliny, tak. Mhm.
Bo często jest tak, że jest zatkany nos lub też jest chrapliwy oddech, co nie zawsze, zwłaszcza u niemowląt, musi świadczyć o katarze.
Mhm. Czasami to jest obrzęk.
A rodzic uważając, że czasem chrapliwy oddech u malutkiego dziecka to jest objaw wiotkości krtani, czyli takiej niedojrzałej budowy krtani.
Mhm. Mhm.
I wtedy dziecko jak oddycha, pojawia się chrapliwy oddech, co wcale nie jest katarem.
I nie trzeba tego czyścić niczym.
I nie trzeba tego czyścić, bo teraz jeżeli taki, jest taka sytuacja, że tego kataru nie ma, a my pod ciśnieniem pociągamy tą błonę śluzową, to ona broni się w ten sposób, że produkuje śluz.
Mhm. To ją uszkadzamy, tak.
Więc samym zabiegiem będziemy powodować, powodować zwiększoną ilość wydzieliny w nosie.
Produkować katar. <laughs>
Więc u małych dzieci odciągajmy wtedy, kiedy rzeczywiście ta wydzielina jest.
Ale jak już wiemy, że ten właśnie katar jest, czy osoby są nawet dorosłe przecież, bo i dorosłe osoby, co polecasz?
Natomiast u... jest. Tak jest. Tak jest.
Czy spreje do nosa?
Jeżeli, no więc można tutaj spreje, sól fizjologiczną, wodę morską do nosa.
Mhm. Mhm.
Jeżeli jest katar bardzo gęsty, możemy tutaj skorzystać z takiej soli hipertonicznej, czyli inhalacji z dodatkiem kwasu hialuronowego czy soli hipertonicznej, która ściągnie wodę i rozluźni tą wydzielinę.
Tak, dokładnie. Mhm.
Bardzo dobrym sposobem na oczyszczanie nosa u dorosłych i u tych dzieci, które potrafią wyczyścić nos, jest płukanie nosa ciepłą solą fizjologiczną. I nie myślę tutaj o takim podciśnieniem, chociaż to również, ale też nie za często.
Mhm. Wypłukiwanie zatok, tak.
Myślę tutaj o takim delikatnym płukaniu, a mianowicie fiolkę z solą wrzucamy do kubeczka z ciepłą wodą, kiedy ona się zagrzeje, odłamujemy końcówkę.
Mhm.
Nasz pacjent, czyli dziecko lub pacjent dorosły, kładzie się z głową odchyloną do tyłu, zatyka jedną dziurkę od nosa, a do drugiej wpuszcza trzy kropelki soli fizjologicznej, mówiąc przy tym kiki kiki. Bardzo to śmieszne, ale w ten sposób, w ten sposób zatyka się nozdrza tylne, czyli tą tylną część, żeby ta sól fizjologiczna nie leciała do gardła, tylko wypłukiwała wydzielinę z nosa.
Ale bardzo proste do zapamiętania.
I ciepła sól ładnie rozrzedza tą wydzielinę.
Siadamy, dmuchamy nos. I znowu ta sama dziurka drugi raz. Kiki, kiki, trzy kropelki.
Kiki, kiki.
Wystarczy trzy kropelki.
Mhm.
I znowu dmuchamy nos i trzeci raz to samo, to samo robimy z drugą dziurką od nosa. I wtedy bardzo ładnie wypłukuje się z zatok tą zalegającą gęstą wydzielinę, czasem również nadkażoną.
Świetny sposób, świetny sposób, bo zazwyczaj e, mamy taki opór przed tym, żeby jakieś większe ilości płynów sobie zakroplić do nosa. Kojarzy nam się to właśnie z takim zachłyśnięciem się, że coś nam będzie spływać po tylnej ścianie gardła, że nas podrażni.
Że do gardła, tak.
A tutaj mamy sól fizjologiczną, czyli taką, jaka też występuje naturalnie w naszym organizmie, niczego ona nam nie podrażni.
W naszym organizmie, tak.
W dodatku jest ciepła, oczywiście tak do temperatury ciała, nie robimy tu wrzątku, tylko delikatnie podgrzewamy, żeby nie czuć tej różnicy temperatur i mamy nos oczyszczony.
Tak jest, tak jest. Mhm.
Przy katarze możemy również sięgnąć po zioła. Tutaj akurat, patrząc z punktu widzenia medycyny chińskiej, wiemy, że katar to jest coś, co trzeba po prostu osuszyć. Więc będziemy sięgać po zioła o charakterze rozgrzewającym i przede wszystkim wysuszającym. A do takich ziół należy głównie tymianek, więc na przykład możemy sobie również zaparzać dwa, trzy razy dziennie napar z ziela tymianku, możemy sobie na-, zaparzać napar z ziela macierzanki, czy też nawet zrobić napar imbirowy, który ma działanie rozgrzewające i wysuszające również, czy też cynamon, podobnie jak imbir.
Herbatkę.
Także tego typu zioła jak najbardziej w katarze, takie ciepłe zioła osuszające są wskazane. Również jak mamy podrażnione mm, okolice nosa, tutaj okolice nad górną wargą, to możemy stosować maści, które nam y, złagodzą. To będzie jaka maść?
Tak, maść majerankowa na przykład, tak.
Maść nagietkowa.
Nagietkowa po to, żeby chronić, ale też i, i tłusty krem taki, czy maść z witaminą A, która po prostu będzie chroniła skórę wokół nosa, bo czasem bywa, tak, bo czasem bywa, że majeranek tutaj ma fajne działanie również lecznicze, tak.
Tak. Czy nawet troszeczkę do środka, żeby te błony śluzowe. I dodatkowo, te, no właśnie, dodatkowo jeszcze ym, mając pod nosem dosłownie tą maść majerankową czy nagietkową, wdychamy te, te wyciągi ziołowe, w związku z tym również jest to rodzaj, rodzaj inhalacji.
Inhalujemy się. Olejki eteryczne, tak.
Myślę, Jasiu, że jeszcze dosyć ważnym aspektem, jeżeli chodzi o katar, leczenie kataru, jest dieta. Bo przecież są tu również, tak patrzę już z punktu widzenia medycyny chińskiej, bo są takie produkty, które dokładnie, tak zwane śluzotwórcze, a śluzotwórcze, jak sama nazwa wskazuje, no raczej nie będziemy ich stosować ani w katarze, ani w zapaleniu oskrzeli, ani w zapaleniu zatok.
Jak najbardziej. Które zaśluzowują. No więc właśnie. No i właśnie to są,
Które to są produkty, czego nie należy jeść, jak mamy katar?
no więc nadmierne ilości produktów z mleka krowiego, tak, one zaśluzowują, bananów i cukru, tak, czyli to są te produkty, które najchętniej jedzą dzieci chore.
Mhm. Mhm. No właśnie, czyli taka kaszka na mleku z bananami.
<laughs> I infekcja się przedłuża. I infekcja się niestety przedłuża i e, wtedy to wszystko trwa długo, katar Pierwotnie infekcyjny przewleka się i jest już katarem przewlekłym.
<laughs> Mhm. No właśnie, może przejść w zatoki, tak, może...
Może przejść w zatoki, ale też trudno się go pozbyć.
Mhm.
Więc no tutaj dieta jest niesłychanie ważna.
Mhm.
Trzeba tego typu produkty odstawić z diety, natomiast sięgnąć po kaszę jaglaną, zwłaszcza taką uprażoną wstępnie, potem zalaną wodą, z dodatkiem kurkumy, która również wysuszy i ma działanie przeciwbakteryjne, przeciwzapalne, więc no, y, możemy tutaj dodać do tej kaszy y, łyżeczkę miodu, który będzie działał leczniczo, jakieś owoce suszone, może troszkę kwasów omega trzy w różnego rodzaju pesteczkach czy, czy orzechach i e, wtedy ten stan zapalny łatwiej nam tak zredukować, łatwiej się będzie go pozbyć.
Tak. Tak. Przeciwzapalne, tak. Mhm. Mhm. Łatwiej będzie zredukować. Tak, tak. Według medycyny chińskiej właśnie te produkty, które cechują się termiką rozgrzewającą i, e, mają taki charakter osuszający, one będą najbardziej wskazane w tych schorzeniach przebiegających z dużą ilością śluzu. Więc tak jak wspomniałaś o kaszy jaglanej, również sposób przygotowania posiłku ma znaczenie. Jeżeli coś uprażymy, czyli tak jakby możemy to sobie bardzo obrazowo przedstawić, wysuszymy coś, to ono nabierze charakteru wysuszającego.
Tak.
Kasza jaglana sama w sobie ma smak słodki i ma działanie nawilżające, ale uprażona pozostaje jakby produktem o smaku słodkim, czyli też nam ładnie będzie działała, nawilżała, ale jednocześnie też ma ten charakter, tak, ale osuszała patologiczną wydzielinę kataralną.
Nawilżała śluzówki, ale tak jest. No i też starajmy się unikać surowych rzeczy w nadmiernej ilości, surowych sałat, bo one wychładzają organizm i trudniej nam się pozbyć tej wydzieliny.
Tak,
Czyli raczej ciepłe śniadania, rozgrzewające, tak?
tak. I też unikajmy słodyczy. Słodycze również są, tak jak powiedziałaś, cukier, czyli wszystko co z cukrem, nie tylko cukier, cukier, ale stety albo niestety słodycze na ten czas również należy odstawić.
Dokładnie, cukier.
Natomiast możemy sięgnąć jeszcze po świetną metodę naturalną, której obie jesteśmy pasjonatkami, czyli po homeopatię, bo jako metoda całkowicie zindywidualizowana, która dobiera nam leki dla potrzeb danego pacjenta, możemy dobrać pacjentowi takie leki, które uwzględnią każdy rodzaj kataru, czy to będzie wodnisty katar podrażniający, czy wodnisty niepodrażniający.
Homeopatię. <laughs> Tak jest.
Tutaj każdy szczegół ma znaczenie.
Obfity, czy mniej obfity, czy żółto-zielony, czy zielony, czy łzawienie oczu, tak?
Tak. I jak sprawdza, dokładnie, jak sprawdza Ci się homeopatia w leczeniu kataru i o co zapytałabyś pacjenta, który przyjdzie z katarem?
Bardzo dobrze mi się sprawdza, tak, tylko że rzeczywiście pacjenta, zresztą pacjenci, którzy leczą się homeopatycznie, oni inaczej patrzą na swoje dolegliwości.
Oni wiedzą, o co zapytasz.
Bardziej są świadomi, tak, potrafią więcej szczegółów opisać, czy to jest katar wodnisty, czy leci woda jak, jak z kranu, czy zużywamy w krótkim czasie sto chusteczek, czy nos jest czerwony, czy łzawią oczy, czy kręci w nosie, czy kichamy salwami, tak?
<laughs> Tak. Jak z kranu. Mhm. Tak.
I tutaj e, rzeczywiście możemy dobrać ten lek, który będzie najlepszy, również przy katarach zatokowych, katarach nadkażonych, przy bólu zatok, przy ucisku nasady nosa, również innego typu leki homeopatyczne, ale też możemy tutaj indywidualnie dla pacjenta dobrać odpowiednie leczenie.
Mhm.
E, oczywiście e, są również złożone leki kilkuskładnikowe, które w pierwszej kolejności, jeżeli nie znamy jeszcze homeopatii, a chcielibyśmy spróbować z tą metodą, możemy również zastosować.
Mhm. Tak, jeżeli jeszcze nie potrafimy tak dokładnie sprecyzować, jaki to jest rodzaj kataru i czy on jest podrażniający, czy niepodrażniający, czy jest właśnie wirusowy, czy bakteryjny, <laughs> potrzebujemy wsparcia.
I one tak, nie mo-, tak, dokładnie. Zatkany nos, cześć, tak jest. To możemy po nie sięgnąć, ale rzeczywiście lepiej działają leki pojedyncze, ale już możemy, musimy to albo skonsultować z kimś, kto homeopatią leczy, albo no, sami nabrać też doświadczenia, bo my sami jak leczymy się homeopatycznie, to nabywamy tego doświadczenia i już wiemy, że na przykład przy takiej infekcji, takim katarze pomógł nam ten lek i już mamy go w apteczce.
Mhm. Tak. Z każdym katarem jesteśmy mądrzejsi.
Tak jest, z każdym katarem, z każdą infekcją.
<laughs> Także.
Pamiętajmy, że stosowanie leków homeopatycznych również ma tę dobrą stronę, że stymuluje nasz układ immunologiczny po to, żeby pozbyć się danej dolegliwości, czyli wzmacnia tak naprawdę odporność.
Mhm. Czyli im więcej stosujemy tych leków, tym rzadziej chorujemy i tym...
Czyli tak jest. I też domowymi sposobami łatwiej sobie radzimy. Nie przechodzi to w te dalsze etapy infekcji, w nadkażenie, kiedy konieczne jest stosowanie leków ciężkich, tylko domowymi sposobami radzimy sobie coraz lepiej.
Tak. Dokładnie. Mhm.
I pamiętajmy również, że w katarze będą nam pomagały moczenie nóg w wywarze z imbiru, czyli kąpiele takie nóg rozgrzewające.
Naturalnymi. Czyli roz-, tak, i rozgrzewanie.
Imbir wyrzuca czynniki patogenne, rozgrzewa, wysusza, więc tutaj również przez te receptory, które są na naszych stopach, będzie wspomagał leczenie infekcji i w tym kataru.
Rozgrzewanie i w tym kataru. Czyli kochani, pamiętajcie, pamiętajcie też o tym, że im wcześniej zaczniemy leczenie takiego kataru, tym lepiej. I to obojętnie, czy włączymy leki homeopatyczne, czy włączymy leki ziołowe, czy jakiekolwiek inne naturalne metody, możemy to, tak, olejki eteryczne, czy picie naparów ziołowych, to wszystko możemy połączyć, ale jeśli zaczniemy leczenie od pierwszych objawów i nie dopuścimy do tego, żeby ten katar trwał aż siedem dni, to tak, dokładnie, to nie umęczy nas tak bardzo, ta infekcja się nie zacznie, a my tylko możemy nabrać odporności.
Tym szybciej. Olejki eteryczne. I rozkręciła się infekcja.
Więc zaopatrzcie się w, we wszystkie zioła, w różne olejki eteryczne oraz w imbir. Zaopatrzcie się w potrzebne leki homeopatyczne po odpowiedniej konsultacji i pamiętajcie, że jak macie katar, to natychmiast odstawiacie mleko, cukier, wszelkiego rodzaju słodycze, drożdżówki, tak, i kaszki, kaszki z bananami.
I banany.
No i właśnie te banany, które nie tylko y, mają działanie śluzotwórcze, czyli na, nasilają wydzielanie mm, tej patogennej, tego patogennego kataru, ale również mają bardzo silne działanie wychładzające. A akurat wychłodzenie w czasie infekcji, bo katar jest zazwyczaj efektem przeziębienia, nie jest nam potrzebne. Zresztą banany jako owoce niepochodzące z naszej strefy klimatycznej możemy sobie zostawić na bardzo upalne lato, a zimą lepiej sięgnąć po rodzime jabłka i gruszki.
Tak jest.
Życzymy Wam dużo zdrowia, w ogóle nie życzymy Wam kataru, a jeżeli już Was dopadnie i żadnej infekcji, jeżeli już Was dopadnie, to już teraz wiecie, jak się z nią najlepiej rozprawić.
I żadnej infekcji. Dokładnie. I pamiętajcie, że każda infekcja to również jest jakby sygnał dla naszego organizmu po to, żebyśmy dali sobie czas na przechorowanie, na odpoczynek, na herbatę zimową lub napar, na kocyk, kąpiel imbirową, kocyk, książkę, dobrą muzykę i odpoczynek.
Odpocząć, tak. Tak. Kąpiel imbirową. <laughs> Tak.
Nie biegajmy z infekcją, bo przechodzona infekcja zawsze przebiega gorzej, dłużej i zawsze niesie ze sobą ryzyko różnych powikłań.
Wolniej, gorzej. Tak, jest trudniejsza w leczeniu, więc ciepły koc, ciepła kąpiel, ciepły napar, kominek aromaterapeutyczny i na pewno będziecie zdrowi i zadowoleni. Wszystkiego dobrego.
I życzymy Wam dużo zdrowia.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Dziękuję Ci, Magda.
Dziękuję.